Ne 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 ne.
Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w naprawdę, naprawdę, wiem, że często to powtarzam, ale dziś naprawdę wyjątkowej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva, jeżeli chodzi o nowości gwiezdnowojenne od wydawnictwa Egmont. I pierwsza rzecz, która jest wyjątkowa, jeżeli chodzi o dzisiejszą recenzję, jest to, że jest ona ciurkiem. Znaczy się, nie mam tak jak zazwyczaj podzielonego poszczególnych segmentów na wstęp, opis fabularny, wrażenia bezspoilerowe, jakość rysunków itd., itd., tylko mam wewnętrzną potrzebę, żeby zająć się tym tematem całościowo i, że tak powiem, ciągiem od serca. A po drugie, dziś będziemy zajmować się nie jednym, a dwoma toma komiksami, ponieważ mówimy oczywiście o Mandalorianin sezon pierwszy, część pierwsza oraz część druga. Z czego to wynika? Ano z prostej przyczyny, że część pierwsza przeleciała mi jakoś przez głowę, w ogóle wyleciało mi to z głowy i tak naprawdę ten pierwszy tom nabyłem dopiero pod koniec zeszłego roku, nadrabiając w jakiś sposób zaległości na swojej półce. Natomiast teraz na początku 2024 roku otrzymałem egzemplarz recenzencki od wydawnictwa Egmont drugiego tomu, więc stwierdziłem, że jest to dobra okazja, żeby zająć się tą całą serią komiksową naraz. Całą, ponieważ mamy do czynienia z dwoma tomami, które skupiają się, które przedstawiają nam serię komiksową The Mandalorianin sezon pierwszy, która wychodziła w wersji oryginalnej między wakacjami 2022 roku, dokładnie rzecz ujmując od lipca 2022 roku do marca 2023 i mamy 8 zeszytów, które w polskim wydaniu są podzielone na po 4 na każdy oczywiście tom. Na sam od razu początek zaznaczam, że mamy tutaj do czynienia ze standardową jakością wydawnictwa Egmont, czyli każdy zeszyt zaczyna się powiedzmy okładką danego zeszytu komiksowego. Mamy alternatywne okładki, mamy grafiki koncepcyjne przedstawione w ramach tej serii komiksowej i nie ma ich jakoś tak specjalnie bardzo dużo, ale dlaczego w ogóle tak naprawdę chciałem dzisiaj nieco inaczej pogadać o tej serii komiksowej, o tych dwóch tomach, ponieważ w dużym uproszczeniu nie ma o czym mówić, bo nie mam o czym mówić, jeżeli chodzi o fabułę poza jednym zdaniem. To jest dosłownie serial The Mandalorianin, sezon pierwszy, niemal kropka w kropkę. Twórcami tego komiksu z jednej strony za scenariusz jest odpowiedzialny Rodney Barnes, którego kojarzymy przede wszystkim z serii komiksowej Double or Nothing, która pojawi się, zostanie wydana po polsku w tym roku. Natomiast za rysunki odpowiedzialny jest George Jeanty, który współtworzył m.in. pierwszą serię komiksową z The High Republic. I teraz tak, nie ma o czym mówić, bo to jest najgorsza rzecz, jaka może być, jeżeli chodzi, wydaje mi się, o adaptację książkowe czy komiksowe materiału, jakim jest film czy serial, czyli mamy kropka w kropkę to samo. Nie dostajemy tutaj żadnych alternatywnych scen, odmienionych scen, innego podejścia, innego nawet sposobu zaprezentowania tej samej historii. Nie, to jest dosłownie 8 pierwszych odcinków serialu The Mandalorianin w wersji komiksowej. Naprawdę nie ma tutaj żadnej wartości dodanej, co jest kiepskie, co jest po prostu złe. Jasne, oczywiście, rozumiem doskonale, że serial The Mandalorian nadal mimo wszystko jest bardzo popularny. Jakby to, co Mando i Grogu zrobili, jeżeli chodzi o reklamę Gwiezdnych Wojen i zaprezentowanie się w tym świecie, jest absurdalnie, niesamowicie wielkie i z tym nie można się za bardzo kłócić. No i oczywiście, jeżeli coś jest sukcesem, no to jest również kontynuowane sukcesem, jeżeli chodzi o inne formy. I już przy wydaniu książkowym, które dostaliśmy od wydawnictwa Olesiejuk, czyli Mandalorianin pierwszy, pierwsza książka, druga książka, które też były tak naprawdę przeniesieniem jeden do jednego wersji serialu na książkę. Tutaj dostajemy dosłownie to samo i jest to dla mnie z jednej strony, no, starając się podchodzić w jakiś sposób taki bezpośredni, analityczny czy biznesowy, jest to sensowne. Biorąc pod uwagę renomę, biorąc pod uwagę markę Mandalorianina, jest większa szansa, że większa ilość odbiorców, nawet nie fanów Gwiezdnych Wojen, tylko odbiorców komiksowych, sięgnie po tą pozycję. Ale moim zdaniem, i jakkolwiek lubię to, co wydawnictwo Egmont robi w Polsce, jeżeli chodzi o wydawanie komiksów, jakość, częstotliwość itd., itd., no to sorry, ale nie zgadzam się absolutnie z decyzją, żeby te komiksy wychodziły, bo szkoda jest na nie miejsca i czasu. Tak z fanowskiego punktu widzenia, jakby ja rozumiem biznes, rozumiem potrzebę zarabiania pieniędzy, ale nie widzę wartości dodanej, nie widzę potrzeby tak naprawdę, po co ktoś miałby wydawać okładkowo 100 zł, bo każdy z tych tomów to jest 50 zł okładkowo, żeby kupić te komiksy. Oczywiście, jasne, zaznaczmy, jak zawsze gwiazdka, nawet na stronie Egmontu można ten komiks dostać taniej niż za te 50 zł, powiedzmy oryginalne, tak więc oba zeszyty, oba tomy możemy kupić za powiedzmy mniej więcej 70 zł. Ale nadal nie widzę potrzeby, nie widzę sensu, bo jasne, znaczy jedyne, kto mi przychodzi do głowy, kto mógłby w jakiś sposób skorzystać z tego komiksu, to jest Jeżeli ktoś jest bardzo dużym fanem po prostu Mandalorianina i po prostu lubi kolekcjonować wszelkie gadżety, książki, komiksy, okej, dobra, mogę zrozumieć. Kiedy ktoś lubi mieć pełną kolekcję komiksów w tych takich semi-twardych oprawach od Egmontu, niech będzie. Ale poza tym, może jedynie jeżeli ktoś z nas, z fanów chce wprowadzić swoje, nie wiem, dzieci, wnuki, młodsze rodzeństwo, siostrzenice, bratanice i tak dalej, i tak dalej, w czytanie komiksów, no to pod przedstawienie historii Mando i Grogu w tej formie może być w jakiś sposób, jeżeli dzieciaki lubią serial bazowy, no to może im się to w jakiś sposób spodobać. Więc to są tak naprawdę jedyne argumenty, jakie widzę za tym, żeby zapoznać się z tym komiksem, bo dla osoby, która nie oglądała tego serialu, no sorry, wydanie 70 zł, żeby poznać tą historię, nie wydaje mi się. Już prędzej obejrzy ten serial albo powiedzmy nie będzie aż tak zaangażowana, żeby się w ogóle w to wciągnąć. Naprawdę, z mojej perspektywy o wiele lepiej wydać te pieniądze na, nie wiem, pojedyncze zeszyty z tej serii komiksowej, które możemy kupić w księgarniach internetowych czy sprowadzić z zagranicy, dla naprawdę ładnych okładek. Jakby niektóre wybrane okładki z tej serii komiksowej naprawdę są takie, że można z dumą je powiesić na ścianie, na swoim jakimś regale z kolekcją i cieszyć się tym jak najbardziej. Ale to tak naprawdę ogranicza, to jest tak naprawdę cała lista zalet tej serii komiksowej. Nie wiem, jakby nie rozumiem, po co to wydawać. Nie jestem w stanie pojąć, dlaczego, biorąc szczególnie pod uwagę, że jeszcze mamy mangę The Mandalorian, którą chyba nawet nie recenzowałem na swoim kanale, ale której za bardzo nie ma sensu recenzować, bo jest jeszcze gorszą rzeczą, bo w cenie tam powiedzmy 30-25 zł dostajemy tom mangi, który przedstawia nam pierwszy odcinek. Tutaj jeszcze pół biedy mamy tak, że cały sezon jest podzielony na dwa tomy. I poza kolekcjonerstwem, poza, powiedziałbym wręcz fanatyzmem fanów tego serialu, którzy pewnie są, nie widzę, po co miałoby to być wydawane. Więc naprawdę, jakkolwiek kibicuję wydawnictwu Egmont i jak czasami mogę mieć uwagi nie tyle do ich pracy, co do jakości komiksów, które oni wydają, ale nie tworzą, naprawdę chciałbym, żeby Egmont więcej tego nie robił, żeby skupił się na nazwijmy to oryginalnych czy nowych seriach komiksowych, które wychodzą. Nawet powiedzmy ten Darth Vader, który jest czymś innym, bo wbrew pozorom są fani Gwiezdnych Wojen w Polsce, którzy lubią tą serię komiksową i którzy lubią się z nią zapoznawać. Natomiast sam Mando, jakby, żeby nie było, ten komiks nie jest zły, on nie jest jakoś tragicznie narysowany, czy zrealizowana historia z serialu została przeniesiona w kiepski sposób na karty komiksu, tylko cały czas mam z tyłu głowy pytanie, po co? I jedyne, co mi przychodzi, to No żerowanie to jest złe słowo, ale wykorzystywanie tego sentymentu biznesowo, żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy na Mandalorianie i Grogu. I jasne, biznesowo ma to sens, owszem, ale z takiego fanowskiego punktu widzenia, no jest mi po prostu szkoda, że marnujemy slot, marnujemy miejsce na ewentualnie wydanie jakichś innych serii komiksowych, one-shotów czy czegokolwiek takiego innego. Więc żebyśmy się dobrze jednak zrozumieli na sam koniec tego komiksu, ja nie mam zarzutów do niego jako do komiksu samego per se. Po prostu nie widzę sensu tworzenia czegoś, co jest tak wtórne, co nie dodaje nic dodatkowego do materiału źródłowego, jakim jest pierwszy sezon Mandalorianina w wersji serialowej. No po prostu nie rozumiem. Może ewentualnie wprowadzenie młodszych fanów czy osób, które jeszcze nigdy nie miały jakiejś przygody z komiksami. Może fanatycy Mando, którzy uwielbiają wszelkie gadżety, może będą zadowoleni, albo powiedzmy ci z nas fani, którzy lubią po prostu widzieć równo ułożone szeregi komiksowe i grzbiety na półkach. Ale to jest wszystko, co mi przychodzi tak naprawdę do głowy i naprawdę nie wiem, zastanawiam się, naprawdę tutaj jest moment, gdzie naprawdę chciałbym kiedyś, jeżeli byłaby taka możliwość, zobaczyć wyniki sprzedaży Egmontu, czy rzeczywiście te tomy komiksowe tak dobrze się sprzedają, że będzie to ewentualnie kontynuowane, ewentualnie mówię, bo ta seria komiksowa już się zakończyła, więc będziemy musieli poczekać, czy Egmont zapowie nam drugi sezon Mandalorianina, bo generalnie rzecz ujmując, mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że Egmont wycofa się i poświęci czas i energię po prostu na inne tytuły bardziej oryginalne i bardziej ciekawe po prostu. No bo ja nie widzę nic wartościowego czy ciekawego, żeby czytać znaną już dobrze nam historię niemal tak praktycznie bez żadnej zmiany, tylko w nieco innej formie. Najzwyczajniej w świecie moim zdaniem szkoda czasu i pieniędzy. Tak więc, moi drodzy, żeby nie było, jakby to nie jest zarzut, znaczy to jest po prostu mój komentarz w pewien sposób do sytuacji, a ja się nim dzielę. Jeżeli uważacie, że jest w jakiś sposób inaczej, jeżeli uważacie, że warto zapoznać się z tym komiksem, to bardzo z chęcią zapoznam się z waszymi argumentami, dajcie znać w komentarzach i tyle. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za tą dziwną recenzję. Jeżeli się komuś nie podobało, to przepraszam, ale powiedzmy, to było jedyne sensowne, co mi przyszło do głowy, jeżeli chodzi o omówienie tego tematu. No i standardowo zachęcam was do oglądania następnych materiałów, a jeżeli podoba wam się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!